Kościół zaprasza nas dzisiaj, abyśmy z Jezusem, Maryją i jej umiłowanym uczniem Janem stanęli u stóp krzyża. Co to jest za szczególne miejsce i co to jest za szczególne spotkanie? My raczej nie lubimy krzyża. Raczej stronimy od tematów, które są dla nas trudne, gdzie pojawia się ból, cierpienie, jakieś trudności. To są tematy, które gdzieś, na ile damy rady, to odsuwamy na bok. Ale dzisiaj jesteśmy zaproszeni, aby stanąć pod krzyżem Jezusa i zobaczyć, co łączy tych ludzi, którzy tam są. Bo możemy tam zauważyć trzy rodzaje relacji, które tam zaistniały. Pierwsza z nich to jest relacja rodzicielska, bo jest tam matka, matka Jezusa, Maryja, która nie opuszcza swojego syna nawet na krok. Jest taka scena w filmie Pasja, gdzie Maryja jest z Jezusem na jego drodze krzyżowej, Jezus upada i Maryja stoi niedaleko Jezusa i w głowie ma taką retrospekcję. Pojawia się taka scena z dzieciństwa, kiedy mały Jezus sobie tam biega i się przewraca. I Maria wtedy zostawia wszystkie rzeczy i biegnie, żeby go podnieść. I tutaj na drodze krzyżowej staje obok Jezusa i on do niej mówi: popatrz, matko, oto czynię wszystko nowe. To jest relacja rodzicielska. Druga relacja, którą możemy zaobserwować na Golgocie pod krzyżem, to jest relacja rodzinna. Pod krzyżem jest siostra Maryi, Maria, żona Kleofasa. To właśnie tutaj, w rodzinie, w gronie najbliższych, braci, sióstr, kuzynostwa, ciotek, wujków, to są takie relacje, które są dla nas rodzinne, które są dla nas ważne, bo w nich uczymy się szacunku do siebie nawzajem, współpracy, odpowiedzialności. I jest trzecia relacja, to jest relacja przyjacielska, relacja przyjaźni, bo jest tam Maria Magdalena i jest Jan Apostoł. Dobrze znamy to przysłowie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Niektórzy mówią, że prawdziwy przyjaciel jest kimś, kto wierzy w ciebie, kiedy ty przestajesz wierzyć w samego siebie. Jeśli w życiu masz ciężko, jeśli jest ci trudno, nie wiesz, co ze sobą zrobić, to jeśli dbałeś o te trzy relacje, to jeśli dbasz o relacje rodzicielskie, rodzinne i przyjacielskie, to nigdy w sytuacji trudnej nie zostaniesz w życiu sam.
Zawsze będziesz miał obok siebie kogoś, komu możesz zaufać, na kogo możesz liczyć. I tu realizuje się właśnie prawdziwe chrześcijaństwo, które nie jest teorią, które nie jest jakimś wymysłem filozofów, teologów, mądrych głów. To jest chrześcijaństwo realne, namacalne, które dzieje się w życiu. Ono realizuje się właśnie w rodzicielstwie, w rodzinie, w przyjaźni. I to jest prawdziwy testament Jezusa z krzyża. Bo tą scenę z dzisiejszej Ewangelii tak nazywamy, że jest to testament z krzyża. I tym testamentem Jezusa jest właśnie to: dbajmy o relacje. Oto czynię wszystko nowe. Dzisiaj w każdym z nas może wydarzyć się to nowe. Dbajcie o ludzi, którzy są wokół was. Nie stawajcie się dla siebie obcymi, ale bądźmy dla siebie przyjaciółmi. Twórzcie wokół siebie ludzi, na których zawsze będziecie mogli liczyć. Ludzi nieidealnych, ale ludzi godnych zaufania, ludzi zaufanych. Jeśli Maryja jest naszą królową, to dlatego, że w naszej polskiej historii ona nas nie zostawiła samych. Mogliśmy na nią zawsze liczyć. Te prawdy wiary, które każdy z nas lepiej lub gorzej zna. Przygotowywaliśmy się do pierwszej komunii, do bierzmowania, chodziliśmy na katechezę może. Uczyliśmy się prawd wiary, które my znamy doskonale z teorii. Ale nasi praojcowie, nasi rodacy, którzy żyli przez kilkaset lat na tych ziemiach, oni też znali te prawdy wiary. I oni zauważyli, że te prawdy wiary nie są teorią, że to działa w praktyce. I widzieli, że to działa w historii ich życia i w historii całego narodu. Dlatego właśnie wiązano wstawiennictwo Maryi z bitwą pod Grunwaldem, jak chociażby, co bardziej znane i oczywiste, z potopem szwedzkim, ale z wieloma różnymi historiami w naszej polskiej historii. Za czasów króla Zygmunta III Wazy żył w Neapolu taki jezuita, ojciec Juliusz Mancinelli. Miał on wielkie nabożeństwo do Matki Bożej. 14 sierpnia 1608 roku, czyli w przeddzień święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ukazała mu się Maryja z dzieciątkiem, ale w takim obliczu, jakiego jeszcze nie widział. U stóp Matki Bożej klęczał święty Stanisław Kostka, a ona była w takim wielkim majestacie. I onieśmielony Juliusz Mancinelli nie wiedział, jak ma pozdrowić Maryję, a chciał to zrobić w sposób najwspanialszy, jak tylko potrafił. Chciał użyć takiego sformułowania wobec Matki Bożej, jakiego jeszcze nikt nie używał, żeby podkreślić jej wspaniałość.
Przepatrzył całą litanię loretańską, wezwania, jakie wszystkie, jak my dobrze znamy z majówek. Ale nie było tam żadnego wezwania wtedy jeszcze, które by odpowiadało jego pragnieniu okazania czci Matce Bożej. I wtedy Maryja powiedziała do niego tak: dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. Potem ojciec Mancinelli przekazał tą wiadomość, tą informację księdzu Piotrowi Skardze w Krakowie, jezuitom w Polsce, a oni zanieśli tą informację do króla. Kiedy Mancinelli postanowił odbyć podróż do tej Polski, o której mówiła Maryja, kompletnie nie znał naszego kraju. I przybył do Polski, do Krakowa na Wawel 8 maja 1610 roku, gdzie powitał go sam król. I w katedrze na Wawelu, w dzień, kiedy czci się świętego Stanisława, patrona Polski, również wtedy ukazała mu się Maryja i powiedziała do niego tak: ja jestem królową korony polskiej. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Na pamiątkę tego wydarzenia mieszkańcy Krakowa umieścili na wieży kościoła mariackiego koronę. Jest do dnia dzisiejszego. A kiedy udało się obronić Polskę przed najazdem Szwedów, król Jan Kazimierz, wspominając właśnie to wydarzenie z katedry na Wawelu i tą wizytę ojca Mancinellego, 1 kwietnia 1656 roku ogłosił Maryję Królową Polski. To był akt prawny, który do dnia dzisiejszego w całej naszej historii, długiej historii Polski i bardzo burzliwej, nie został ten akt prawny w ogóle odwołany. Czyli jest on ważny do dnia dzisiejszego. Maryja, tak jak pod krzyżem, tak wobec wielu narodów świata, tak wobec narodu polskiego, ona nas nie zostawiła w potrzebie. Jest osobą godną zaufania. Ta historia chce nam powiedzieć, że na tę szczególną relację możemy liczyć również i dzisiaj. Że nie tylko mogliśmy liczyć na Maryję w historii, ale my możemy liczyć na nią dzisiaj. I tej postawy od niej możemy się uczyć dzisiaj. No bo pytanie, czy ty tak umiesz? Być dla kogoś oparciem, być dla kogoś człowiekiem godnym zaufania, być człowiekiem, na którego ktoś może zawsze liczyć. Czy jesteś takim człowiekiem, na którego twoim najbliżsi mogą liczyć? A czy masz wokół siebie takich ludzi, takich właśnie ludzi godnych zaufania, na których ty możesz zawsze liczyć?
Jak to zrobić, żeby odrobić tą lekcję spod krzyża i tak jak Maryja budować ludzkie relacje wokół siebie? Jest taka przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Dobrze ją, myślę, znacie, bo kto jej nie zna. W mniejszych lub większych szczegółach kojarzymy tą opowieść, kiedy pewien człowiek wracał z Jerozolimy do Jerycha i tam został napadnięty przez zbójców, ci go pobili, okradli i zostawili na wpół umarłego. Przechodził obok niego pewien kapłan, zobaczył go i minął. Przechodził pewien lewita, zobaczył go, minął. Przechodził pewien Samarytanin, zobaczył go, wzruszył się głęboko, opatrzył jego rany, zalał je oliwą i winem, a potem zawiózł do gospody, tam zostawił gospodarzowi pieniądze i powiedział: oddam ci, jak coś więcej wydasz, jak będę wracał. I mamy taką historię spotkania. Historię, w której mamy tego kapłana i lewitę, którzy przeszli obojętnie obok człowieka. No, oczywiście moglibyśmy skrytykować ich postawę, ale pytanie, jak często nam się coś takiego zdarza. Kiedy idziemy i widzimy człowieka, którego może nawet dobrze znamy, albo znamy chociaż z widzenia, ale gdzieś odwracamy głowę, żeby nas tylko nie zobaczył. Bo ja nie mam ochoty teraz z nim rozmawiać. Ja nie mam ochoty, żeby mnie przypadkiem zagadał. Odwracam głowę, żeby mnie tylko nie zobaczył. Jak często nam się takie coś zdarza? To jest tak, jakby bał się tego spotkania, że ono mnie będzie jakoś, jakbym się zatrzymał, to spotkanie by mnie jakoś zaangażowało, zobowiązywało do czegoś. Może byłoby dla mnie jakoś krępujące. A ja przecież mam w głowie tyle spraw, które muszę teraz zrealizować. Może jestem gdzieś umówiony, spieszy mi się, nie mam czasu. Dokonuję pewnego wyboru, aby zdystansować się od człowieka. Daje mi to gwarancję braku zaangażowania i jakieś poczucie bezpieczeństwa. Mi się wydaje, że zyskałem trochę świętego spokoju. A tak naprawdę to ja więcej straciłem. I nawet nie wiem, ile ja straciłem, ponieważ do tego spotkania nie doszło. A ten miłosierny Samarytanin, co on zyskał w tym spotkaniu? Po ludzku byśmy powiedzieli, że też stracił, no bo stracił czas, który musiał poświęcić temu człowiekowi. Stracił oliwę i wino, które musiał zalać rany, żeby się mogły goić. Stracił pieniądze, które dał do gospody. Niektórzy mówią, komentatorzy Pisma Świętego, że to była droga handlowa i ten miłosierny Samarytanin to był handlarz, a więc może jechał dopiąć jakiegoś biznesu i tam się może spóźnił. Ile on stracił? Ile musiał poświęcić?
Ale darem Boga jest człowiek potrzebujący. Można kalkulować, że się nie opłaca, ale darem Boga jest człowiek potrzebujący. Kardynał Ryś, komentując tę przypowieść, mówi tak: dokąd będziemy przeliczać ludzi na takie wymierne wartości, które możemy dostać w spotkaniu, dotąd będziemy ślepi na wartość, jaką jest człowiek sam w sobie. Przegapimy wartość, jaką jest spotkanie z człowiekiem samym w sobie. I może tu jest gdzieś klucz do tego, żeby zrozumieć, na czym to wszystko polega. Żeby spotkać człowieka samego w sobie, tak bezinteresownie. Jan Paweł II za Soborem Watykańskim II często powtarzał, że człowiek nie może odnaleźć siebie w pełni inaczej, jak tylko poprzez bezinteresowny dar z siebie. Spotkać człowieka bezinteresownie to dbać o takie znajomości, gdzie ja nie mogę nic dostać w zamian. Gdzie za tą znajomość to jest tak, że z kimś się znam, z kimś nawiążę kontakt, bo może kiedyś mi się ta znajomość przyda, bo może oczekuję, że ktoś mi czymś odpłaci, może jego znajomościami, że będzie mi łatwiej gdzieś się dostać, coś zdobyć. Ile mamy takich znajomości, które mamy tylko i wyłącznie po to, żeby nam się zgadzało. A tu chodzi o bezinteresowny, że ja nie oczekuję nic w zamian. Papież Franciszek na początku stycznia tego roku nagrał taki filmik, krótki filmik na telefonie do młodych ludzi. Został on upubliczniony tak naprawdę dopiero teraz, po jego śmierci. I w tym krótkim filmiku papież Franciszek mówi tak. Jedną z bardzo ważnych rzeczy w życiu jest słuchanie. Uczenie się słuchania. Kiedy ktoś do ciebie mówi, poczekaj, aż skończy, aby dobrze go zrozumieć. A następnie, jeśli masz na to ochotę, powiedz coś. Ale najważniejsze jest słuchanie. Przyjrzyjcie się dobrze ludziom. Ludzie nie słuchają, przerywają w połowie zdania, a to nie pomaga pokojowi. Słuchajcie, dużo słuchajcie. Czy to właśnie nie na tym polega spotkanie człowieka samego w sobie, że ja potrafię go na tyle uszanować, że go wysłucham, co ma do powiedzenia, że odpowiem na to, co on powiedział, a nie tym, co ja myślę, jakimś gotowym moją wypowiedzią. Bezinteresowność w spotkaniu. Spotkać człowieka, to przez to spotkanie z człowiekiem samym w sobie, my sami stajemy się bardziej ludźmi. My sami wzrastamy w naszym człowieczeństwie. Nieważne, kim jesteś z zawodu, na jakim statusie społecznym żyjesz. Ważniejsze jest to, najważniejsze jest to, jakim ty jesteś człowiekiem.
Ta historia o miłosiernym Samarytaninie to opowieść o pełni człowieczeństwa, jak nasze spotkania, które odbywamy codziennie. Spotykamy ludzi czasami na minutę, na 30 sekund, a czasami z tymi ludźmi żyjemy pod jednym dachem. Jak ważne są te spotkania, bo one nas rozwijają, one dają nam możliwość wzrastania w człowieczeństwie. A ta scena spod krzyża, ta dzisiejsza Ewangelia, o której mówimy, że jest testamentem, testamentem z krzyża, to przesłanie o pełni człowieczeństwa. Dbajmy o relacje. Bądźmy ludźmi godnymi zaufania. Jezus, dając Ci matkę, daje Ci swoją miłość. Bóg przez matkę daje nam miłość swoją, po to, żebym ja ją przyjął, i matkę, i tą miłość, i potrafił się tą miłością dzielić. Uzdalnia mnie czyli daje mi takie zdolności, żebym podnosił się z największych moich upadków i zaczynania wszystkiego od nowa. Oto czynię wszystko nowe. Ta historia może się w naszym życiu powtarzać wielokrotnie. Uzdalnia nas do kochania tą samą miłością, którą kocha On. Oto matka Twoja, słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, bo zostajesz wraz ze świętym Janem włączony do takiej wielkiej wspólnoty sióstr i braci, którzy chcą tą miłość przez służbę innym realizować i postawić na pierwszym miejscu w swoim życiu. Jestem dla człowieka, bezinteresowny dar dla człowieka. Maryja jest Ci dana, aby pomagać Ci powstawać, aby pomagać Ci przemieniać swoje myślenie, patrzenie, aby Ci pomagać przeżywać Twoje cierpienie również, tak aby Cię ono zbliżało do Boga, do ludzi, do siebie, aby nie skupiało Cię jedynie na lęku o siebie, ale byś odkrywał, że ofiarując siebie, tracąc coś po ludzku, nam się wydaje, że my tracimy, ale możemy zyskać niewiarygodnie więcej. Po to przecież żyjesz, żeby dawać siebie. Życzę Wam dzisiaj właśnie takich spotkań. Może jesteście już gdzieś, mam nadzieję, umówieni na dobry obiad odpustowy w waszych rodzinach, może w sąsiedztwie. Spotykacie się dzisiaj na dobrym obiedzie, na dobrej kawie z ciastkiem, a może jesteście już, macie przygotowanego grilla na popołudnie czy wieczór. Mamy tyle możliwości i tyle ważnych spotkań w gronie nawet najbliższych. Jak ważne są te spotkania, żebyśmy w tych spotkaniach potrafili siebie uszanować i budowali relacje. Słowo spotkanie, samo słowo spotkanie ma w sobie ukryte jeszcze drugie słowo. To jest tkanie.
Bo przez spotkanie ja tkam relacje, tkam więzi między ludźmi. Spróbujcie tak na to popatrzeć, że każde spotkanie jest szansą na to, żeby utkać nowe relacje. Nawet te, które zostały gdzieś przerwane, przecięte. Można utkać je na nowo. To się dzieje zawsze w spotkaniu. I tego dzisiaj nas uczy właśnie Maryja, Królowa Polski, która jest tą, na którą zawsze można liczyć. I jak mogliśmy liczyć w historii, tak możemy również i teraz. I uczmy się od niej właśnie tego, żebyśmy byli też tacy, że ludzie mogą na nas liczyć i my mamy wokół siebie takich ludzi, na których liczyć możemy. Życzę wam więc jak najlepszych spotkań z ludźmi dzisiaj, no i pewnie nie tylko dzisiaj, ale i w najbliższym czasie. Amen.